Dzień dobry, witam wszystkich. Dziękuję, panie prezesie, za nominację. Nie uchylam się, przychylam się do całej akcji. Myślę, że to bardzo pozytywna i bardzo fajna akcja. Oczywiście odpowiednią kwotę też przeleję na jakąś fundację, którą wybiorę. Warto, myślę, ten kubeł zimnej wody na głowę, żeby, żeby wspomóc tak yy, światową akcję, można powiedzieć, bo na całym świecie się to odbyła. W ramach rewanżu chciałbym też nominować osoby. Będzie to mój kolega, trener Kamil Skowron. Drugi trener też młodzieży, trener Robert Rogala. I trzecią osobę, panią Agnieszkę Olech. Dziękuję bardzo. I pan, zimniejszej nie było.